Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dziś pogadamy sobie o tym, czy promocja na kapsułki z Kopenhagi przyniesie spadki na markecie. No bo jest to dosyć popularny taka opinia, że tak się po prostu stanie, no bo wiadomo, kapsułki za złotówkę, no to jest rzecz, która wysysa kapitał z tego marketu. Po pierwsze, ludzie robią openingi, no bo jest to przystępne, tak, za złotóweczkę sobie otworzyć, nie trzeba kluczyka. No i druga rzecz, ludzie stricte inwestują w Kopenhagę wtedy po prostu. To znaczy kapsułki, naklejki, no i ten kapitał idzie właśnie w tego najnowszego majora. Także rozważymy, czy to jest dobry trop, no i jak to może być. A na SkinsMonkey kupisz, wymienisz swoje skiny. Strona nie wylicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina, także jeśli coś fajnego się przysnajpi, to można na tym zarobić, albo po prostu znaleźć coś ładnego do pogrania. Z kodem RAFIKOS masz do 5 dolarków tutaj przy pierwszej wymianie, pyk, pyk, i plus 35% więcej do wpłaty, jak sobie tutaj wpiszesz RAFIKOS, użyj elegancko. No i są jeszcze strefa darmowych nagród, także też możesz się zapoznać i odebrać też darmowe sianko. Także na początku powiedziałem, dlaczego te spadki mogą nadejść. No i logiczne argumenty tego. Natomiast kiedy dużo osób się na coś nastawia, to znaczy, że na przykład wejdzie promocja, będą spadki i wtedy dopiero kupię rzeczy i dużo osób będzie trzymać ten kapitał, czekać na tą promocję, to może się stać zupełnie inaczej, no bo ludzie zaczną to skupować, ceny po prostu pójdą w górę. I tu jest kwestia wybranych rzeczy, bo czy na promocji na przykład coś tam spadnie, załóżmy jakieś skrzynki, które po prostu będą miały no dużą konkurencję z kapsułami za złotówkę, choć tutaj też trochę pod znakiem zapytania, no bo tutaj przez te naklejki, które no community niezbyt jakoś lubi, to znaczy no nie są jakieś ładne i nie ma tam też, i też dużo się powtarza, to jest też minus, no to aż takiego zainteresowania nie ma tym, jak na przykład, no nie wiem, na Paryżu, gdzie ludzie po prostu ubóstwiali te naklejki, tam ROI na kapsułach ponad 100% wynosiło, no i pod koniec promocji niektóre naklejki miały swoje ATH, co też było no XD bardzo niespotykaną rzeczą w skali tutaj wcześniejszych majorów. No a Kopenhaga nie ma aż takiego zainteresowania na pewno tymi naklejkami. Także zmierzając do brzegu, czy warto czekać, czy na przykład może warto teraz kupić? No tak naprawdę nikt wam tego nie odpowie, no bo nie da się tego stwierdzić. Na pewno ceny są teraz nisko, zobaczmy sobie Paryż, który no dołuje, teraz w miarę to się unormowało. Mamy też Rio, Antwerpik, już tu jakaś odbitka leciutka poszła, Sztokholm, który też sobie spada, więc ceny są na pewno nisko. Czy możemy je zobaczyć niżej? No jak najbardziej, tak? Tylko no, pytanie, czy Kopenhaga aż takie zainteresowanie do siebie zgromadzi, czy tutaj ludzie będą przerzucać kapitał w to, czy może jednak wrócą do tych wcześniejszych eventów i tam będą chcieli ulokowywać swój kapitał. Na pewno wybrane rzeczy spadną.
Natomiast jeśli macie coś na oku, co uważacie, ok, chcę to kupić, no to po prostu rozważcie, czy te na przykład ceny nie są spoko i na przykład nie warto uśrednić. To znaczy za 50% powiedzmy wartości kupić teraz i za 50% na promocji. Albo tam jakieś inne procenty sobie dać, nie? A jeszcze stricte dla osób, które inwestują w Kopenhagę, no to oczywiście tutaj kapsułki, czekamy na promocję. No a holo, no pytanie, czy mogłaby się powtórzyć taka sytuacja jak z Paryżem, że na przykład na promocji ceny będą jeszcze rosły wybranych rzeczy. No w teorii mogłaby, no ale w praktyce nie wiem, wydaje mi się, że popyt na te naklejki nie jest aż tak duży i że takie coś nie zobaczymy, nie? Natomiast, no, także ja bym w to nie szedł, natomiast jeśli chcecie w tą Kopenhagę, wiecie, że chcecie iść, to po prostu no kwestia przemyślenia. Tak właściwie to by było na tyle. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa pa, co...